Ręka, noga, rzut o matę. Korzystanie z tego ostatniego było dzisiaj szczególnie dużo przy ulicy Taborowej w Poznaniu. Tu odbyła się czwarta edycja Poznańskiej Dziecięcej Ligi Judo.
Jest to czwarty etap z pięciu, ponieważ w roku mamy pięć takich etapów. W etapach dzieci dostają medal oraz dyplom, i które tworzą się potem w jedną taką całość i mogą stworzyć komplet medali i dyplomów.
Na tych matach ze spektakularnych chwytów potrafią korzystać najmłodsi. Wśród nich są Adam i Kasia. Jak długo trenujesz judo?
E, No z jakieś dwa lata.
Jak ci się podoba judo? Dlaczego trenujesz judo?
E, No bo rodzice stwierdzili, że bardzo mnie rozwinie.
I zgadzasz się z nimi?
Tak.
Dlaczego trenujesz judo?
Bo spodobało mi się. I zainspirowało mnie to, żeby po prostu umieć się bronić.
Adam i Kasia w zaciętej rywalizacji wywalczyli dzisiaj medale. Ci się dzisiaj udało wywalczyć?
Całą ligę.
Całą grę. E, ciężkie to były walki?
Niezbyt.
Wygrałem dwie walki, miałem trzy walki, zanotowałem drugie miejsce. Jestem z siebie zadowolony.
A są tu jeszcze młodsi wojownicy niż ta dwójka judoków. Najmłodsi mają trzy lata, najstarsi czternaście.
Te trzylatki traktują to jako zabawę, ponieważ w tych najmłodszych trzylatkach zadaniem ich jest po prostu wypchnąć partnera z maty. Są to przedszkolaki, a starsi zawodnicy już walczą na pełnych regułach Poznańskiego Związku Judo, czyli próbują wygrać poprzez rzut, trzymanie, rzut albo trzymanie.
Na tej konkretnej lidze turnieje judo w najbliższym czasie się nie kończą. Następny już dwudziestego ósmego października. Także tam nie zabraknie młodych reprezentantów z Akademii Przytaborowej.
Jest to turniej międzynarodowy. W tamtym roku było dziewięćset zawodników, gdzie przyjeżdżają z całej Polski oraz z zagranicy.
Ten turniej odbędzie się na sali sportowej na kampusie Morasko. Jakub Szustakowski, Puls Dnia.